Czy dziewięćdziesiąt dni wystarczy, żeby wyrobić dobre nawyki i zbudować dobrą sylwetkę? Wiemy, że odchudzanie to nie tylko dieta i trening. To zmiana stylu życia, nawyków i podejścia do samego siebie. Przyjechaliśmy do Samuela, którego za chwilkę poznam. To dwudziestosześciolatek, który chce popracować nad swoją sylwetką. Śledźcie postępy Samuela, by zobaczyć, jak będzie wyglądać jego metamorfoza.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Zacisnę teraz opaskę. Poproszę Cię, żebyś popracował chwilkę ręką, dobra?
Mhm.
I trzymamy piąstkę zaciśniętą, tak jak teraz. I rękę nieruchomo.
Mhm.
Piłeś dzisiaj coś wody?
Z pół litra tak.
Ale śniadania jeszcze nie było.
Nie, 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 nie.
Co dobrego na śniadanie będzie?
Nie wiem. Ja już zmieniam swoje życie od dzisiaj.
Dzisiaj lub jutro.
Mhm.
E, najlepiej jutro rano. Wejdź sobie na stronę uPacjenta wyniki. Wpisujemy na tej stronie numer z naklejki i e, Twoją datę urodzenia. I tam się wszystko pokaże.
Mhm.
Dobra? Jeszcze mam dla Ciebie do wyboru naklejki. Tutaj wybór będzie prosty, bo mam same zwierzęta, ale tak, no jest kot, więc nie wiem, czy jest w ogóle co dalej pokazywać.
Z kotem? No to tak. Zróbmy to. <laughs> To jest absurdalne. Ale na tej naklejce ulubiony pacjent jest napisane jestem sami.
<laughs> I co? A Twój kot ma na imię Sami? Nie.
De facto ja mam tak na imię.
A, że, że tak zdrabniają. Okej, dobra, nie, bo już myślałam.
Tak, tak.
Z mojej strony to wszystko. Dziękuję.
Dziękuję.
To co, robimy z ciebie e, super sylwetkę, słyszałem. Mamy trzy miesiące.
No właśnie fajnie by było zrobić to w trzy miesiące i żeby zostało chociaż no dłużej niż kolejne trzy miesiące. Z tym mam zawsze problem, więc mam nadzieję, że z waszą pomocą to się może udać.
Zróbmy tak, że przygotuj sobie śniadanie takie, jak je do tej pory jadasz.
Mhm.
E, ja zobaczę w ogóle, jak ty jesz. Widzę, że rozpuszczalną robisz i zwykle właśnie pijesz rozpuszczalną, czy tylko w domu?
W zasadzie chyba tylko rozpuszczalną, no.
Ale jak coś, to ganić cię nie będę, bo ona jest tak samo zdrowa jak kawa naturalna, po prostu z ekspresu.
Mhm.
Nawet bym powiedział, że zdrowsza niż jakbyś zaparzył sobie normalną kawę w stylu tureckim, nie? Gdzie te fusy z kawy tak długo są w tym wrzątku i tak dalej. Tylko jak ze słodzeniem i z mlekiem u ciebie.
Wiesz co, mleko y, bardzo lubię, ale nie mam. Jeśli chodzi o cukier, oduczyłem się słodzenia, ale nie jest to łatwe, no.
Próbowałeś jakichś słodzików, żeby sobie ten słodki smak zapewnić?
Właśnie nigdy w życiu.
Bo to też jest super sprawa. Podejrzewam, że jak będziesz chciał mieć słodkie posiłki w diecie, czego jeszcze nie wiem, to tak czy siak będę chciał, żebyś kupił słodzik, bo czasem ten erytrol czy, czy ksylitol fajnie się sprawdza.
Mhm.
A jak lubisz kawkę na słodko czy herbatę, to super sprawa. Dobra.
Ja niestety z tych białych śmierci wolę sól zdecydowanie.
To też może być problem, no.
To jest problematyczne, no.
W sumie cięższe do znalezienia substytutów, tylko trzeba się powolutku tą ilość soli w posiłkach zmniejszać, żeby się ten punkt słoności obniżał.
Wyrzucenia?
To jest do zrobienia, tego w dłuższej perspektywie, bo nie mamy zdrowego substytutu na sól, który zapewniłby smak słony.
Mhm. Mhm.
Jedyną opcją w sumie też ciekawą, to też możemy przetestować, jest sól potasowa. Nie wiem, czy słyszałeś, ale to jest Sól, która zawiera dużo więcej w sobie potasu, a mniej chlorku sodu, jest porównywalnie słona i jest super do zastosowania u osób albo z nadciśnieniem, albo osób, które bardzo lubią solić.
Okej. Nie, nie, w życiu. Mhm. Okej.
Więc to też można by przetestować u Ciebie. No dobra, to mamy dwa dziwne produkty, które chcemy spróbować.
Najgorzej to będzie u mnie z przekąskami, bo ja niestety, znaczy wiadomo, idę do sklepu, staram się nie kupować, ale jak jestem gdzieś, to zawsze te chipsy wjadą, coś takiego.
I pewnie takie klasyczne.
No, raczej tak. Mm.
Ja do znajomych już przychodzę z orzechami.
To jest dobra opcja. Tylko kaloryczne bardzo, nie?
E, tak samo jak e, chipsy, ale będą miały większe poczucie sytości, zapewniały, więc prawdopodobnie zjesz ich trochę mniej, żeby się najeść.
Mhm.
I na przykład, nie wiem, wrócisz z takiej imprezy czy od znajomych, to po chipsach jeszcze byś zjadł sobie jakieś dwie kanapki przed snem, a tutaj prawdopodobnie tych dwóch kanapek nie będziesz musiał, nie?
Mhm.
Więc kaloryczność tak czy siak prawdopodobnie wyjdziemy na, na plus.
To mnie cieszy, że to nie jest takie drastyczne, tylko
No nie, nie będziesz musiał ze szpinakiem do znajomych chodzić. <laughs>
jeśli chodzi o pracę i jej charakter, to raczej siedząca, albo w domu, albo w studiu, gdzie nagrywamy programy o tematyce piłkarskiej, sportowej. No a siłą rzeczy, skoro sport, to jest też dużo podróży, jeżdżenia, czy to na mecze, czy do innych miast, czy do innych krajów, więc siłą rzeczy, jeśli chodzi o połączenie tego z dietą, często to muszą być pudełeczka, gotowe dania, więc mam nadzieję, że tutaj będzie spory progres.
Co dzisiaj robimy?
Robimy to, co zawsze, czyli bez wielkiego szału, jajecznicę plus jakąś kanapkę.
Jajecznicę lubisz, więc pewnie będziesz chciał mieć ją w diecie.
Tak, jak najbardziej, jak najbardziej.
Dobra, to Ci wrzucę parę fajnych propozycji na jajecznicę i może też w ogóle jajka w innej formie.
Mhm.
Że jak masz więcej czy mniej czasu, to możesz sobie coś wybrać i, i takie śniadanko skomponować.
Super. Najgorsze jest to, jak nie mam czasu na śniadanie, w sensie na zrobienie go.
No.
Wtedy idę na dół do piekarni, biorę gotową kanapkę, a doskonale wiem, że składniki tej kanapki nie są najlepsze, nie? Bo tam masła jest napchane sporo.
Nawet możemy tam pójść i sprawdzić. Sprawdźmy, co Samuel bierze, a dodatkowo sprawdzimy, jakie kanapki można wziąć, bo uznajemy je za odpowiednio zdrowe jako szybki posiłek do pracy. To weźmiemy kanapkę firmową i kanapkę krakowską. Dobra, więc mamy tą kanapkę firmową. I patrz, tutaj, no sam znasz skład, nie? Że jest białe pieczywo, biała buła, więc fajnie byłoby wziąć coś ciemnego.
Mhm.
Mamy w środku masło, fajnie, bo mamy jakiś plaster sałaty, ogórek, rzodkiewka, więc warzywa są, ale przydałoby się trochę więcej tych warzyw. Dosyć chyba słaba ta wędlina i klasyczny żółty ser, więc takie, ja bym powiedział, że to jest coś między słabym a średnim wyborem. Pod tym kątem, co możesz zjeść na przykład na drugie śniadanie.
Mhm. trzy na dziesięć.
Takie trzy na dziesięć, no dosłownie. A jeśli chodzi o lepszy zdecydowanie wybór, po pierwsze mamy ciemne pieczywo. Na pewno minusem jest to, że tutaj jest też dosyć mało warzyw, więc chociażby, wiesz, spakowanie ze sobą dwieście gramów pomidorków koktajlowych do pojemniczka i zjedzenie do takiej kanapki będzie super.
Ale to już jest średni wybór, nawet taki bym powiedział sześć na dziesięć w skali, a jak dorzucisz do tego warzywa, to już będzie osiem, dziewięć na dziesięć, więc zdecydowanie lepsze.
Co jest śniadaniem dziesięć na dziesięć?
dziesięć na dziesięć to dla mnie byłoby, jakby było jeszcze bardziej ciemne pieczywo, jeszcze bardziej pełnoziarniste.
Mhm.
Zamiast szynki czy sera, żeby to był na przykład hummus i zdecydowanie więcej warzyw. A masz w ogóle wagę kuchenną?
Jeśli nawet ją mam, no to z rok jej nie widziałem, więc...
Pierwsze zadanie domowe dla Ciebie na dzisiaj to jest ogarnąć wagę, a jeśli nie masz, to zamów.
Mhm.
Będę chciał, żebyś się nauczył stosować danych miar wagowo, nie?
Mhm.
Bo na oko to jeden nałoży trzydzieści gramów, a drugi sto trzydzieści, nie?
Okej.
Załóżmy, robię sobie kanapki, nie? To jak tu mam wagę, kładę sobie talerz na wagę, cały czas mam tutaj licznik.
Mhm.
No i patrzę w aplikacji. Dwie, jedna grahamka, nie? No to kładę, tego nawet nie muszę ważyć, bo jedna grahamka. Nie wiem, czterdzieści gramów serka śmietankowego, no to smaruję, patrzę, no trzydzieści pięć, to sobie dołożę, nie? pięćdziesiąt gramów wędliny, no to nakładam, patrzę cały czas. I wiesz, tu się sumuje, cały czas idzie w górę, więc nie jest tak, że najpierw na wagę, potem na kanapki.
Mhm. Okej.
Masz to w jednym miejscu, robisz i nie zajmuje to dużo więcej czasu.
Mhm.
A z doświadczenia wiem, że po miesiącu diety ty będziesz miał swoich faworytów pod kątem posiłków. Ty będziesz non-stop, na przykład co drugi dzień robił sobie taką jajecznicę, a co drugi dzień takie kanapki na śniadanie.
Mhm.
Koniec końców, po paru razach zrobienia tego posiłku skumasz, że dobra, to są takie ilości, nie muszę już tego ważyć, bo non-stop używam tego samego i wtedy wagi nie będziesz musiał używać.
Jest to dobre rozwiązanie, bo jednak byłem na dwóch czy trzech dietach pudełkowych i no to się nigdy nie sprawdziło. W sensie nie było tygodnia, żebym nie dojadł obiadu, kolacji, czegoś nie zamówił.
No i tak naprawdę, wiesz, taka dieta niczego cię nie uczy, nie? No bo ona cię uczy, że zgarniasz sobie coś sprzed drzwi, wyjmujesz, podgrzewasz w mikrofalówce i jesz.
Niczego. Mhm. Byłem na dietach bardzo różnych. Zazwyczaj kończyły się one efektem jojo i, i to były dwie, trzy firmy cateringowe, pudełka. W ten sposób się odżywiałem, ale zawsze kończyło się dojadaniem. No i była też dieta, gdzie ograniczyłem bardzo mocno, prawie do minimum węglowodany, ale to nie jest dieta <laughs> dla mnie. Chyba musimy bardziej restrykcyjnie, mniej restrykcyjnie do tego podejść.
Mamy jajecznicę.
Mhm.
Fajnie, bo nie dodałeś dużo tłuszczu i nie jest to, nie wiem, masło. Trochę mało dla mnie warzyw, bo tutaj jest może ze trzydzieści gramów pomidora i może z dwadzieścia gramów cebuli.
Mhm.
W gruncie rzeczy dorzuciłbym jeszcze z dwieście przynajmniej.
Mhm.
No i na pewno plus za grahamkę.
Życie samotnego chłopaka wygląda tak, że nie zawsze zrobisz dobre zakupy, więc yy, wczoraj zjadłem taką kolację, a teraz na śniadanie po prostu użyję to zamiast serka kanapkowego.
Pokaż. Ja sobie też zdrowa, zdrowa opcja, nie? Patrząc po składzie, no to patrzcie, mamy pulpę z pomidorów sześćdziesiąt procent, osiemnaście procent przecieru pomidorowego, koncentrat pomidorowy dodatkowo jedenaście procent, smażona cebulka na oliwie z oliwek, sól, pieprz, bazylia. Nawet ja bym zaliczył ten sos pomidorowy jako małe źródło warzyw, wiadomo, tego nie nałożę dużo, ze trzydzieści czterdzieści gramów, ale spoko patent na dobicie warzywek.
Mhm.
Sporo kalorii przy nie aż tak dużej objętości, jakbym, jakbym chciał.
Mhm.
Więc nawet jeśli kaloryczność myślę, że tutaj jest spoko, to dobicie warzyw zwiększy objętość, więc będziesz dłużej najedzony. A pod kątem aktywności fizycznej raczej masz jakąś rutynę, czy też są zrywy i upadki?
Zrywy i upadki zdecydowanie. Jak tutaj na to spojrzę, no to jest ciężko. Tylko wiesz, to zawsze był efekt taki, że pół roku gruby, a, a dwa miesiące super.
Mhm. Jest sinusoida.
To jest dwa lata temu chyba.
I to jest, wiesz, jak podopieczny ci mówi, że lubi piłkę nożną, nie? I ty myślisz, że on biega codziennie na, na treningach, a, a to jest reality.
Tak, jasne, że tak.
Jak już ty jesz, to ty jesz na, na brzuchu i w okolicach podbródka, szyi, nie?
Tak.
A raczej y, kończyny masz chude.
To jest taka naturalna sylwetka, a tutaj z kolei taka już zrobiona na, na siłowni, więc yy, potrafiło być tak.
Napięte.
Potrafiłem schudnąć powiedzmy osiem kilogramów w trzy cztery miesiące, utrzymać to miesiąc, dwa, potem zaczęło się już nieciekawie. Kwestia y, zawsze działała taka, że to była motywacja, albo jakiś zakład, albo jakiś cel obrany na konkretny termin. Uczę się cały czas przez ostatni okres, że jednak motywacja tu, dyscyplina tu i że ta motywacja krótkoterminowa no nie ma przełożenia na stałe.
Zgłosiłeś się do tego programu pewnie nie bez przyczyny i w związku z tym mam do Ciebie pytanie, jakie masz oczekiwania?
Mhm.
Co byś chciał, żeby się zadziało za trzy miesiące?
Super pytanie, dlatego że ja sobie zdaję sprawę, też oglądając Wasze materiały z metamorfoz już dokonanych, że często to była bardzo ciężka praca wykonywana przez pacjentów i zejście o dziesięć piętnaście kilo. W moim przypadku ja często słyszę od kogoś, że nie no, po co ty patrzysz na dietę, wyglądasz ok, ale to wyglądanie ok jest u mnie tak chaotyczne i tak się różni z miesiąca na miesiąc, że chcę to ustabilizować, więc nie chcę mieć motywacji, że działam teraz z Respo i muszę się wziąć za siebie na trzy miesiące. Raczej chcę spokojnie dojść do swoich celów, swoich celów, czyli pozbycie się brzucha, bo uważam, że jest, pozbycie się, to nie będzie łatwe pewnie, ale jednak ten podbródek mnie denerwuje strasznie, bo żeby wstawać i czuć się dobrze, żeby wstawać i mieć energię.
Mhm.
Z tym bywało różnie, na pewno. I na pewno kiedy miałem okresy, czasem mi się zdarzy, szczerze mówiąc to nawet wczoraj, że zjem coś o północy, no to wiem, że to jest duży błąd, bo zaraz idę spać i mam rozwalony cały organizm przez to.
Mhm.
Chciałbym się wyzbyć takich rzeczy, żeby wreszcie w tym wieku dwudziestu sześciu lat, czyli dosyć jeszcze stosunkowo młodym, być w ciele i w duchu, w którym chcę być, a nie w takim, w którym się męczyłem przez ostatnie lata.
Dobra, to dobra, to zaczynasz płacić podatek dochodowy, to przynajmniej zróbmy tak, żeby ten świat cię tak nie dojeżdżał, żebyś się czuł dobrze <laughs> pod tym kątem.
Dokładnie.
E, bardzo fajne cele, robimy pomiary.
Jedyne chyba, o co się obawiam, to dni wolne, tak zupełnie wolne, jakiś urlop, który pewnie się w tym okresie trafi, czy weekendy, no bo siłą rzeczy wtedy, kiedy cały tydzień jest przepracowany fajnie, to pozwalamy sobie w weekend na więcej. Także myślę, że tutaj będzie trzeba zadbać przede wszystkim o mental, żeby być takim samozapartym.
Z Samuelem myślę, że jest tak pracy siedem na dziesięć. Je całkiem zdrowo, chociaż czuję, że może odpalać się z jedzeniem niezdrowych rzeczy, czy to wieczorami, czy to weekendami. Więc na pewno taka organizacja jego posiłków, praca nad tym, żeby jadł regularnie, praca nad tym, żeby jadł dużo warzyw, no i oczywiście nad tym, żeby się ruszał, tak jak na dwudziestosześciolatka przystało, nad tym musimy się skupić. Samuel zabrał nas na swoją siłownię, gdzie zrobimy test sprawnościowy. Jestem bardzo ciekaw, jak Samuel poradzi sobie w czterech bojach. To jest po pierwsze burpeesy w minutę, musi wykonać ich jak największą ilość w minutę właśnie. Dalej pompki na poręczach, znowu ile jest w stanie wykonać. Trzecie podciąganie i czwarte zrobimy już na zewnątrz, czyli kilometr biegu na czas. Taką próbę wydolnościową zrobi teraz i po trzech miesiącach planu dietetycznego i treningowego zobaczymy, jaki progres przed nim. Start. Raz, dwa, trzy, czternaście. Jeszcze jeden zrobisz. Dawaj, dawaj, dawaj. piętnaście, stop. Czyli jest z czego yy, poprawiać <laughs> wynik.
Ale się zajechałem.
Samuelowi zależy też, żeby zbudować siłę, więc sprawdzimy, jak mu idzie z podciąganiem i na tym też skupimy się w planie treningowym.
No to będzie ciężko.
Dobra, spróbuj jeszcze, jeszcze raz. O, no i dobra, mamy jedną trzecią podciągnięcia. Będziemy ćwiczyć plecy, ale też będziemy ćwiczyć klatkę i ramiona, więc do tego idealnie sprawdzą się pompki na poręczach. Sprawdźmy, ile Samuel zrobi teraz. O, jest jedna. Dwa, takie naciągane. O! Trzy. Ostatnim naszym testem sprawnościowym jest test biegowy. Zobaczymy, w ile Samuel przebiegnie kilometr. Poniżej sześciu minut to chyba zrobisz, nie?
Nie no, muszę chyba, nie?
Dobra, no zobaczmy.
Wypada.
Zobaczmy, jesteś przed trzydziestką, to no wypada.
Wypada.
Trzy, cztery. Szybko zaczął, a zaraz się pewnie spompuje. No ja daję tak po okolicach sześciu minut. Jak da radę, no to myślę, że minutę może uszczknąć. Zrobiłem sobie mały nacisk na trening biegowy, e, oprócz tej siły, więc minutkę urwię.
Stop. Ładnie. Dużo szybciej niż myśleliśmy.
Tak?
No, cztery dziesięć. No nie musimy się aż tak spinać, bo masz formę, ale trochę biegowego treningu pewnie wrzucimy.
Tak, jak najbardziej trzeba.
O, dobra. Biegowo całkiem fajnie stoisz, siłowo bardzo słabo, bym powiedział, więc myślę, że musimy sobie obrać taką hybrydowy plan treningowy, gdzie będziesz mieć duży nacisk na elementy siłowe, bo też zależy Ci na tej męskiej sylwetce i zbudowanej górze.
Mhm.
I trochę kondycji też myślę tutaj wrzucimy, żeby to bieganie podtrzymać i żeby ten cel biegowy też nieco poprawić.
Po teście sprawnościowym czuję się dobrze, było trochę zadyszki po bieganiu, ale już przeszło, tętno uspokojone, natomiast no, trudność i, i nazwałbym to wstydem podciąganie. Chciałbym powiedzieć, że było złe, ale jego w ogóle nie było.
Cele bym wyznaczył trzy. Pierwszy cel to jest wagowy, bo na początku byśmy chcieli trochę zrzucić tego brzucha, bo ja myślę albo osiem, albo dziesięć kilo w dół.
Mhm. O wow, to mocno. Ja myślałem, że my pójdziemy w opcję trzy cztery kilo w dół. dziesięć?
Nie zejdziesz z tego brzucha.
Okej, to zejdźmy.
Ja bym zszedł osiem, wtedy naprawdę zobaczysz różnicę na brzuchu i koresponduje mi z tym bardzo fajny cel, minus dziesięć centymetrów w biodrach. A trzeci cel to bym zrobił właśnie taki stricte sprawnościowy.
Mhm.
I myślę, że tak, pod kątem burpeesów celem powinno być nasze dwadzieścia. Jeśli chodzi o podciągnięcia, to myślę, że jak zrobisz pięć podciągnięć, to już będzie super. I to już naprawdę jest ambitny cel. Porę...
Zróbmy sześć, żeby to Bundesliga była.
Dobra, to zróbmy <laughs> sześć podciągnięć. Jeśli chodzi o pompki na poręczach, to myślę, że tak z osiem. A biegowo, jak myślisz, z czego byś był zadowolony?
Myślę, że trzy trzydzieści.
No to trzy trzydzieści biegu na kilometr. Nie dość, że chcę, żebyś miał nacisk na to, żeby trzymać dietę i żeby zrzucić ten brzuch, to jeszcze chcę, żebyś miał motywację do treningów i żebyśmy realnie na realnych testach sprawnościowych sprawdzili, jak bardzo jesteś w stanie poprawić swoją kondycję i siłę w ciągu trzech miesięcy.
Mhm. Mhm. Cele, które z Kubą wyznaczyliśmy, myślę, że są sprawnościówki jak najbardziej do zrobienia. Natomiast jeśli chodzi o te cele kilogramowe, sylwetkowe, no to jest to już wyzwanie. Myślałem, że jesteście bardziej lightowi. <laughs> No, powiem Ci, że zaskoczyłeś mnie z tymi kilogramami.
Jakby zrobimy siedem cztery, to już za trzy miesiące pogadamy, ale pewnie będę Cię namawiać na to, że dobra, to teraz buduję masę mięśniową i na tym niskim poziomie tkanki tłuszczowej zbudujmy Ci super sylwetkę, nie?
Mhm. Super.
Fajnie, to mamy cele.
Róbmy.
Postawione cele przed Samuelem myślę, że są realne. Na pewno patrząc na cele aktywnościowe, myślę, że zrobi, zawzie się i zrobimy te cele w czterech, że tak powiem, aktywnościach fizycznych. Będzie ambitnie, żeby dojść do tych ośmiu kilogramów, bo jednak ma niską masę ciała, tylko ten problem z tym brzuchem, więc koniec końców tej tkanki tłuszczowej nie ma dużo do zrzucenia, ale jeśli zgubi te osiem kilogramów, no to jego sylwetka naprawdę zmieni się na plus. Kup tą wagę kuchenną, bo zakładam się, <laughs> że jej nie masz i co?
Mhm.
Zaczynamy za dwa dni. Będzie ci.
Czyli jutro fast foody same, tak?
Eee, nie.
<laughs> Nie, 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 nie.
<laughs> Ale do zobaczenia, trzymaj się.
Będzie okej. Dzięki, hej.